Najnowsza konstrukcja jednego z wielkich, wielkich, wielkich domów tutaj w centrum Warszawy, gdzie kiedyś były stare sklepy papiernicze i tak dalej. To wszystko oni wyczyścili. Znajdujemy się na ulicy Siennej przy Rondzie Daszyńskiego i widzimy tą konstrukcję z tyłu. Będzie to wyglądać niesamowicie. Będziemy mieć parki tutaj, będziemy mieć drzewa. No ale w tym momencie to wygląda tak i mamy to na kamerce teraz, bo to się zmienia po prostu z dnia na dzień. I tu mamy tak zwaną wysepkę, dom, który jest pomiędzy dwiema olbrzymimi nowymi inwestycjami. Tą inwestycją, a tą inwestycją. Oni chyba mają dużo kurzu, bo jadąc na rowerze nawet czujemy i wdychać można ten kurz. Czuć po prostu w płucach tą budowę. Olbrzymie dwa domy. Zaraz zobaczymy, co tutaj było kiedyś. Jesteśmy tu przy Rondzie Daszyńskiego i zaraz zobaczymy, co oni oczyścili, aby zbudować tą wielką inwestycję. Tu kiedyś były sklepy, Dom Słowa Polskiego. Nie wiem, czy ktoś pamięta, całe centrum handlowe tutaj było. A teraz oczyszczona jest ta cała powierzchnia i na pewno będą tutaj jakieś nowe domy budowane. W tym momencie mamy tą inwestycję. A tu u zbiegu Grzybowskiej i Towarowej mamy dwie wielkie budowy. Pierwsza to budynek Eko, który będzie tak wyglądał. I już jest bardzo wysoki, zobaczmy. Jest to najwyższy budynek budowany w tym momencie w Polsce. I ten budynek, który powstanie wzdłuż ulicy Towarowej.
Także
Bardzo dużo naprawdę się dzieje w tym momencie w Warszawie. Teraz przejedziemy z powrotem do Ronda Daszyńskiego, zobaczyć, co jeszcze z tyłu tam się buduje. I tu jeszcze z innej perspektywy ta budowa. A teraz przerzucimy się na drugą stronę i zobaczymy, co tam się dzieje. Apartamenty i może tu więcej budynków podobnych do tych, bo te są nowo wybudowane. Oj, zmienia się, zmienia ta Warszawa. Rondo Daszyńskiego też będzie już zupełnie inne.